Jeg synes bare.
Nej.
Åh, nej.
Siemanko, z tej strony Mefju, witam was w kolejnym filmiku. Przed chwilą robiłem intro i powiedziałem w kolejnym <laughs> filmiku. No i dzisiaj miał miejsce update, bardzo mały, ale jest jedna ważna zmiana, którą zaraz omówimy, dotycząca właśnie tych cieni, no i ogólnie cieni. I potem też będzie o paru innych drobnych zmianach z reszty update'ów, taki krótki filmik, bo to jest ważne, uwaga. Więc jeśli nie śledzicie Reddita, no to być może nie wiecie, że od jakichś 3 tygodni od momentu update'u Vertigo, ten, który omawiałem duży, nie można już edytować pliku CS2 wideo, w którym na przykład ustawiając sobie cienie na niskie w grze, mogliśmy oczywiście sobie ustawić, żeby ciągle widzieć te cienie specjalne oraz na przykład, żeby ogólnie cienie, przypuśćmy to jest gościu, nie? Żeby ogólnie cienie widzieć z bardzo dalekiej odległości, nawet przy powiedzmy takiej, czyli nawet dalszej niż to jest ta odległość domyślnie ustawiona na bardzo wysokich cieniach. Czyli to było trochę takie, no OP po prostu, to nie było oszukiwania, nie? Ale no mogliśmy sobie po prostu zdobyć lekką przewagę, no i przede wszystkim, co było najważniejsze, mogliśmy zachować FPS-y, no bo wiadomo, cień na wysokie versus cień na niskie to jest duża różnica FPS-ów. No i ja na przykład o tym robiłem filmik, poradnik i tak dalej, to o tym też między innymi wspominałem, więc jeśli tego nie śledziliście, no to od 3 tygodni, jeśli mieliście ciągle cienie na niskie, tego nie zmienialiście, to graliście bez tych specjalnych cieni. Natomiast Valve chyba zauważyło lament graczy właśnie na Reddicie czy tam gdzieś po tym update'cie, który to jakby usunął i wprowadzili dzisiaj opcję, która od razu znajduje się tutaj. Macie tutaj, widzicie, nowe, albo generalnie po prostu obraz i tutaj macie Dynamic Shadows. I ja na początku jak to zobaczyłem, to to olałem, sobie wyobraźcie, bo ja pomyślałem, ok, no dobra, mam opcję Dynamic Shadows, jest albo Sun Only, albo All. No więc Sun Only to nam nic nie daje, tak, bo to nie mamy tych jakby cieni specjalnych. No a jeśli damy All, no to co nam to daje, tak? I tak musimy wybrać wysoką jakość, żeby mieć te cienie. Ale tak już nie ma, ponieważ te cienie specjalne kontroluje teraz ta opcja, a nie jakość cieni. Jakość cieni po prostu określa odległość wyświetlania cieni oraz po prostu jakby rozdzielczość tych cieni, czy są rozpikselowane, czy są bardzo wyraźne, nie? Więc tutaj już możemy sobie ustawić niska i dać właśnie Dynamic Shadows na all, to jest domyślnie na all, więc tak to wygląda.
Sprawdź stronę csgoskins.com, na której możesz otwierać skrzynie z CS-a, brać udział w case battlach oraz wymieniać swoje skinki. Użyj mojego kodu MEFJU, aby dostać darmowe 2.10 zł na start i 10% bonusu do każdego doładowania. Na CSGO Skins regularnie odbywają się eventy z bonusową walutą do zdobycia, a oprócz tego można również codziennie otworzyć darmową skrzynię i brać udział w giveawayach. Zapraszam na CSGO Skins z myślnikiem po CSGO oczywiście, link w opisie. Pozdrohehe.
Więc przypuszczam, że po dzisiejszym update'cie, skoro jest domyślnie na all i mieliście cienie ustawione na niskie, no to po prostu te cienie mieliście jakby już zrobione, więc ten filmik jakby wam nie był potrzebny, bo byście po prostu zaczęli grać z tymi cieniami specjalnymi znowu z powrotem od dzisiaj i się po prostu zauważyli, o kurde, te cienie mam jednak. Natomiast jest też pewien problem, o którym wspominałem przed chwilą, no bo jest tutaj odległość wyświetlania cieni. Na przykład też były jeszcze tam inne opcje w tym filmiku, już nie pamiętam, tam ustawialiśmy parę rzeczy. Wydaje mi się, że tam też się ustawiało rozdzielczość tych cieni specjalnych chyba i jakieś tam jeszcze jakieś dwie inne opcje, chyba ogólnie rozdzielczość tych cieni. W każdym razie, Minus jest taki, że przede wszystkim odległość wyświetlania cieni tych takich zwykłych ze słońca jest kiepska, jeśli ustawimy ją na najniższą. Więc pewnie pamiętacie przykład z Ancienta, nie? Na tym filmiku z trikiem. Mamy tutaj teraz cienie na bardzo wysoki, no trochę może źle poleciałem i w tym momencie one gasną. Jeśli mieliśmy ten trik, to one gasnęły gdzieś, nie wiem, dopiero tutaj, więc było o wiele lepiej, ale z takiej odległości, szczerze już mówiąc, to nie robiło żadnej różnicy, więc pomiędzy cieniami na bardzo wysokie, a pomiędzy tym trikiem, że możemy sobie na maksa jeszcze ustawić, to nie było w sumie żadnej różnicy, więc to nie było żadnej jakby, nie wiem, unfair advantage według mnie. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy oczywiście cienie ustawione na niskie, no to problem jest taki, że cienie widzimy tylko dopiero z tej odległości, czyli bardzo blisko. Ale już Was teraz już uspokoję, tego chyba tutaj za bardzo nie pokażę, no ale mniejsza o to. Jeśli chodzi o te cienie specjalne, czyli te cienie tutaj, więc w tym momencie widzicie, mamy cień w tym miejscu, który ciągle widzimy, no a jeśli damy sobie bota, na przykład choćby nawet już w tym miejscu, mamy cień na niskie, to już go w tym momencie nie widzimy, tak? A ten dalej widzimy, czyli wiadomo, że te są zawsze widoczne. Natomiast no to jest problem. No i teraz tak, jest kolejna sprawa, bo tak jak mówiłem w tym filmiku z właśnie tam ustawieniami graficznymi i tak dalej, no to też jest jakby przydatne to, że te cienie na niskie są rozmazane i są o wiele przyjemniejsze. No tu jest bardzo fajnie, nie ma jakby żadnej dystrakcji. No a damy sobie teraz bardzo wysoka, no i jest tutaj, widzicie, niepotrzebne elementy, które nas tam jakoś delikatnie rozpraszają, co powiecie, może to nie ma żadnego znaczenia. Według mnie ma, jeśli macie wszędzie różne jakieś dokładne cienie, wszędzie jakieś dodatkowe detale, to troszkę jednak się mniej przyjemnie gra, no i osobiście oczywiście wolę grać na niskich. Z tym, że no ta odległość wyświetlania cieni troszkę mnie martwi, bo być może będzie jakaś sytuacja. Pamiętam z filmu sprzed paru lat, jak pokazywałem gdzieś tam cienie w CSGO jeszcze, pamiętam prosty przykład. No na przykład tutaj gościu, nie? Chyba, no dokładnie, tu będzie gość pikował. No i tu już widzimy, <laughs> o, a tu nie widzimy, no stoimy na tikecie, nie? I gość nam tutaj pikuje. I mamy te, nie wiem, 50 milisekund czasu jakby przewagi, że możemy się przygotować. Gość nam wychodzi, od razu nie chcę go zabijać, od razu dajemy tapa. No a w tej sytuacji dostaję one tapa, nie? Chyba będę grał na, nie wiem, na wysokich, nie na bardzo wysokich, tylko na wysokich. No bo mi to nie robi żadnej różnicy, jeśli chodzi o moją kartę, wiadomo. No ale w większości osobom robi, tylko że mi wiadomo, nawet o te FPS nie chodzi, tylko o to, że te wszystkie cienie tą mapę robią taką zbyt... To tam również widzicie tam cyferkę 100, nie? Ile mamy HP, tylko że z tego co widzę, to jest tylko widoczne, jak jest freeze time, więc nie wiem, po co to w ogóle jest. Tak samo jeśli kogoś ustrzelimy, znaczy no wiadomo, jeśli ktoś dostanie obrażenia, to ciągle tej cyferki nie ma i mam tutaj normalnie tryb turniejowy. Jak widzicie, turniejowy Mirage, więc to chyba żadnego znaczenia ta zmiana nie ma, co mnie dziwi w sumie. No bo fajnie by to było widzieć podczas gry, nie? Ile dokładnie HP ma teammate. Znaczy to i tak można tutaj zobaczyć, no ale ten pasek też, no ten pasek wygląda lepiej tutaj.
Szukałem też w opcjach, czy jest w ogóle opcja, żeby jakby ta broń była cały czas, bo to jest jakby się pokazuje w momencie, kiedy widać broń, tak? Ale wydaje mi się, że nie ma takiego czegoś w opcjach, bo szukałem. Napiszcie, może ja coś tutaj przeoczyłem. Poprawiono też problem, że generalnie jeśli byliśmy w środku nade'a, to my dużo widzieliśmy, a przeciwnicy nie. A teraz tutaj ten nade za bardzo nic nie przykrywa, tylko przez chwilkę i potem od razu widać. Wcześniej było tak, że ten nade'ik jeśli wybuchał, tutaj nic nie było widać, a w tym momencie myśmy widzieli ciągle. A teraz po prostu ta widoczność z trzeciej osoby jest bardziej przezroczysta, tak? Czyli od razu tutaj widzimy tych gości. Dodano też lewą rękę do Bowie Knife'a, co mogę sobie sprawdzić przecież. No i teraz widzicie, z tego co niby tam piszę, to nie było wcześniej widać tej lewej ręki, ja nawet nie pamiętam, ale no faktycznie troszkę to inaczej wygląda, więc zgaduję, że jej faktycznie nie było. No i to jest tyle. Jeszcze z poprzednich update'ów naprawiono jakieś przypadki, gdzie po prostu można było głową widzieć przez sufit, to jest kolejna dobra zmiana. Naprawiono kolejny jakiś problem ze ścinkami i jakieś generalnie performance update'y, więc może znowu coś tam, jakiś przypadek komuś coś pomogło. Też bardzo ważna zmiana, bo generalnie w tamtym update'cie z Vertigo popsuli Dopplery, Marble Fade'y, jeszcze tam jakieś inne, no mój Glock na przykład, tak? No i to zostało naprawione tam, nie wiem, po tygodniu czy coś takiego. Nie wiem, nawet chyba od razu zostało, nie pamiętam. W każdym razie dałem wtedy też posta na Facebooku, że trochę beka, bo Valve od razu jakby zapowiedziało, że to naprawi, no i faktycznie naprawiło, więc to jeśli tego nie wiedzieliście, no to też was informuję, bo to już było, to już miało miejsce dawno. No i widzicie, że mój Gamma Doppler znowu jest cały ładny zielony, więc cieszę się. Wydaje mi się też, że parę miesięcy temu w jakiś sposób się po prostu usunęło to, że ktoś jak ze smoka wybiegał, to była za nim taka chmura dymu, nie? Którą tutaj widzicie. No bo teraz muszę wrócić nim chyba. O, jest. Więc właśnie jak widzicie, ta chmura jest z powrotem, to zostało dodane z powrotem chyba w tym update'cie Vertigo. I tak samo jeśli jakiś gościu, to pewnie już sami zauważyliście, wybiega z Mołotowa, to mu się nogi palą, nie? No to jest akurat, każdy z was na pewno zauważył. Widziałem też na Reddicie jakieś wiadomości, że ludzie, którzy grają z jakimiś teammate'ami sobie w lobby matchmakingowym czy premierowym, to że wyświetla się teraz im info o czerwonym trust factorze od ich teammate'ów. A niby wcześniej się chyba nie wyświetlało, to możecie napisać, czy wam się wyświetliło, czy nie, ale wychodzi na to z tego, co wyczytałem, że się nie wyświetlało i dopiero teraz zaczęło się wyświetlać. Więc czy to oznacza, że Trust Factor został z powrotem przywrócony? Czy po prostu to, że dodano te jakby komunikaty tylko o tym Trust Factorze? Nie wiem, ale ciekawa rzecz do wspomnienia się. No i to jest tyle, jeśli chodzi o ten update i wszystkie parę poprzednich. Mam nadzieję, że Wam się info przydało i że się podobało. Jak tak, to sub i łapka. No i do zobaczenia na